Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Serwisowy odcinek, pierwszy w tym roku, ale mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej, bo taki mam plan przynajmniej na ten rok. Co prawda na każdy rok mam taki plan, ale postaram się, żeby w tym roku faktycznie było więcej tych serwisówek. Moi drodzy, mamy dzisiaj sprzęt Arka. Płyta, procesor i podobno pamięć. Jeszcze nie wiem, nie rozpakowałem tego, więc yy, sprawdzimy sobie, co się z tym dzieje. Co się z tym dzieje, o tym za chwilę, yy, ale generalnie chciałem Wam powiedzieć, że i zapomniałem. <clears throat> A, chciałem Wam powiedzieć, że to jest całkiem nowy sprzęt, wyjęty z pudełka, złożony przez Arka i nie zadziałał. Płyta Z sześćset dziewięćdziesiąt, procesor dwunastej generacji i pamięć RAM D D R pięć chyba, z tego co widzę, bo to jest Aorus Master, więc ona jest na D D R pięć. A co się z tym dzieje? Zapraszam. Arek generalnie przysłał to do mnie, bo zbudował sobie komputer. No i nie uruchamia mu się. W sensie płyta wpadła w bootloopa, włącza się, wyłącza, włącza, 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 włącza. Jest to najczęstsza, najczęstszą przyczyną takiego zachowania jest, moi drodzy, problem albo z prockiem, albo z pamięcią, albo na odwrót. Po pierwsze z pamięcią, płyta nie umie rozpoznać swojej pamięci, wpada w bootloopa. Po drugie może być to uszkodzony procesor, a dokładnie może być to uszkodzony kontroler pamięci w procesorze. Na to nic nie poradzimy, procedura reklamacji. No i też jest duża szansa, że może być walnięta płyta główna, więc tak naprawdę muszę zdiagnozować, co jest tego przyczyną. Arek nie mógł tego zrobić, bo nie ma części na podmianę. Ja dysponuję z racji tego, że mam serwis, yy, prowadzę serwis komputerowy, to dysponuję praktycznie wszystkimi częściami na podmianę. I mam płytę Z sześćset dziewięćdziesiąt, i mam pamięć D D R pięć, i mam procesor dwunastej generacji, więc możemy podmienić i zobaczyć, co jest przyczyną. A może się okazać, że wszystko jest sprawne, tylko na przykład trzeba ją odblokować, bo się zbrikowała. Takie, taka sytuacja, taki scenariusz też jest możliwy. Włączyłem tą kamerę, jak zwykle przy serwisie włączam tą kamerę i nie wiem, co jest ze sprzętem. I czasami jest tak, to Wam też mówiłem już parę razy, że nie ma co nagrywać, bo na przykład usterkę rozpracuję w minutę, dwie i jest po sprawie. <laughs> Ale zobaczymy, może akurat będzie co pokazać z tego serwisu, więc może ten odcinek trafi na kanał. Jak nie trafi na kanał, to może trafi do jakichś skrótów albo zajawek. No dobra, podpij, podpnijmy, podepnijmy to i <laughs> zobaczmy, jak to w ogóle w tym momencie się zachowuje. Przy Was rozpakuję, będzie szeleściło. Z sześćset dziewięćdziesiąt Master z obsadzonym procesorem. Sprawdzimy też oczywiście um, piny, bo o tym też Wam chcę coś powiedzieć. Pamięć D D R pięć, Tridenty Zety piękne, D D R pięć. Dobra, to zabierzmy. I ta płyta jest ciężka.
Płyta jest, pamięć na razie na bok, bo chcę sprawdzić soket i powiedzieć Wam o nim parę słów. Nie pamiętam, chyba Wam nawet mówiłem o tym na którymś live'ie. Jest problem z tymi soketami, a dokładnie z ich zapięciami. One w niektórych płytach głównych zapinają się zbyt mocno. Naprawdę, siła docisku potrzebna do zapięcia tego soketu jest potworna. Przez co delikatnie w niektórych płytach głównych, gdzie ten soket zapina się naprawdę bardzo ciężko i trzeba przyłożyć naprawdę dużą siłę do zapięcia go, wygina się I H S w tych prockach. To jest raz. A dwa, można spowodować uszkodzenie soketu, uszkodzenie pinów. I to nie z naszej winy, że źle obsadzimy procesor, że procesor nam spadnie na te piny, że go pogniemy. Po prostu siła docisku tego soketu jest tak duża, że procesor dociskany jest z całej siły do pinów i wykrzywia te piny sam z siebie. Więc sprawdźmy na razie, jak wygląda tutaj sytuacja. Czy piny są proste, czy nie. I na pierwszy rzut oka, już Wam pokażę to z bliska, wygląda, że nic im na szczęście chyba nie dolega. Żadnego nie widzę pokrzywionego i całe szczęście, bo wiecie, nawet jak uszkodzicie soket nie z własnej winy, zakładając procesor, zakłada, zapinając soket i to spowoduje, że procesor będzie tak dociśnięty, że pokrzywi te piny, no to niestety jest to uszkodzenie mechaniczne i taką płytę jak tutaj za dwa tysiące, dwa i pół, trzy, trzy i pół tysiąca można sobie wyrzucić w kosz albo próbować przysłać do mnie na prostowanie tych pinów. Mm, tutaj soket jest ok, więc włóżmy z powrotem sobie procka Arka, to jest dwanaście tysięcy dziewięćset K, specyficznie wygląda od spodu. dwanaście dziewięćset K, załóżmy go z powrotem, obsadźmy jego pamięć, podepnijmy zasilacz i zobaczmy, jak to się zachowuje. To, co ja teraz zrobię, wy tego nie róbcie sami nigdy w domu. To znaczy nie odpalajcie tak mocnego grzejącego się procesora bez jakiegokolwiek chłodzenia. Ja to zrobię z jednego prostego względu, trzymając rękę na wyłączniku, sprawdzić, czy się nagrzewa, czy procesor dostaje napięcie. Jest już ciepły, więc mogę go wyłączyć. I wiem już, że procek dostaje napięcie, bo się rozgrzewa. To, czy dostaje prawidłowe, czy nie, to jest inna kwestia, ale na początku interesowało mnie tylko i wyłącznie to, czy on dostaje napięcie. Tutaj już U F O nie wystarczy na ten procek, ale na chwilę tak, na sprawdzenie wystarczy nam pasywna wieża i sprawdzenie, co się będzie działo. Specjalnie umieściłem hmm, tak kamerę na biurku, żebyście widzieli wyświetlacz debug L E D, który tu jest tutaj. Zobaczymy, co on nam pokaże i wy zobaczcie, co on nam pokaże. Jak się zachowuje płyta, czy będzie jakikolwiek reboot, czy nie. Zaświeciło się. Proszę, uruchomiło się wszystko.
Eee, najkrótszy odcinek serwisowy? No zobaczymy. No i nie lubię takich sytuacji za bardzo, bo wszystko się uruchomiło. Znaczy, z jednej strony to dobrze, z drugiej strony niedobrze. Niedobrze, bo nie mam Wam co pokazać. Niedobrze, bo nie wiem, jaka jest tak naprawdę usterka. Obserwujcie temperaturę procesora, jeżeli nie macie zamontowanego chłodzenia, tak wiecie, na stałe z wentylatorem, żeby Wam się nie przegrzał. Do sześćdziesięciu stopni spokojnie można go potrzymać na takim pasywnym chłodzeniu niezapiętym. A z drugiej strony dobrze, bo płyta wygląda na sprawną, procesor wygląda na sprawny i pamięć wygląda na sprawną, także ciężko mi jest wyrokować, co tu mogło być przyczyną bootloopa. Prawdopodobnie, zobaczmy sobie, jaka jest wersja BIOSu. Prawdopodobnie hmm, F pięć nie jest to najnowszy BIOS z S sześćset dziewięćdziesiąt, więc ja tutaj Arkowi wgram nowszy BIOS. Z tego co pamiętam, F sześć C jest najnowszym BIOSem aktualnie dostępnym. Z tej strony również jest problem z BIOSami do Aorusów, ponieważ do tych Z sześćset dziewięćdziesiąt na D D R pięć i też na D D R cztery Aorus niestety nie wydaje ich zbyt często, a powinien, powinien poprawiać kompatybilność z pamięciami, bo ona należy, na razie cały czas leży i kwiczy troszeczkę w płytach Aurusa. O ile sprzętowo te płyty są fajne, są fajne sekcje zasilania, są fajnie chłodzone sekcje zasilania, wypasione są te płyty, dużo gniazd M dwa jest i tak dalej, dużo feature'ów na płycie, no o tyle BIOSy w Aorusach, no niestety przy tych nowych platformach Z sześćset dziewięćdziesiąt leżą i kwiczą. Do tej pory mam sześćset dziewięćdziesiąt Gaming X na D D R cztery, która pomimo najnowszego teoretycznie BIOSu, który jest na rynku dostępny, na stronie producenta, nadal pracuje niestabilnie z pamięciami i prawdopodobnie pójdzie do reklamacji jako uszkodzona płyta główna. No tutaj działa. Zrobimy jeszcze tak, wgram za chwileczkę ten nowy BIOS sześć F sześć C, może już jest nowszy, sprawdzę, bo tydzień temu sprawdzałem, to nie było, ale może akurat w tym czasie wydali. No i zobaczymy, czy to odpali z nowym BIOSem. No. I tu mała uwaga, od razu pokażę Wam, jestem na stronie Aurusa, pobiera mi się, pobrał mi się już BIOS. Wrzuciłem go na pendrive'a i zaraz chwileczkę będę go Arkowi instalował. Arek miał BIOS F sześć, tak jak pamiętacie. Arek miał BIOS F sześć, a od BIOSu F siedem A, jak widzicie, mm, poprawili kompatybilność z pamięciami G-Skill D D R pięć cztery tysiące osiemset do sześć tysięcy plus megaherców. Arek ma G-Skille. Możliwe, że na tym BIOSie F sześć, który miał, faktycznie płyta nie chciała dobrze współpracować, wstać, wzbudzić się z pamięciami G-Skilla. Co prawda, z tego co mi tam pisał, e, robił e, flashbacka, to znaczy instalował BIOS pendrive'a, ale możliwe, że mm, w okresie, w którym to robił, akurat nie było jeszcze dostępnego F siedem A, który to poprawia, bo to jest najnowszy F siedem C, który teraz zgrałem szóstego stycznia.
<clears throat> I możliwe, że przez to te G-Skille nie chciały pracować. Płyta nie chciała się uruchomić z tymi G-Skillami na pokładzie. Co prawda mi się to udało, ale to jest tak, że czasami udaje się raz na sto uruchomić platformę, a później przy kolejnym włączeniu już nie będzie działać. Czy tak, czy tak, zrobimy BIOS albo z poziomu BIOSu, a jak już nie uruchomi się płyta, to zrobimy flashbacka, bo ta płyta ma taką opcję, czyli pendrive, BIOS na pendrive'a do płyty głównej ciach, przycisk przytrzymać i się powinien załadować ten najnowszy BIOS. Więc pamiętajcie, sprawdzajcie sobie od razu po zakupie sześćset dziewięćdziesiąt, czy nie ma najnowszego BIOSu i od razu go upgrade'ujcie, jeżeli płyta się uruchomi i macie taką szansę. Pendrive U S B, no to go ją uruchomię. Zobaczmy, czy teraz się uruchomi za drugim razem. Czy płyta poprawnie, muszę sobie klapnąć, odczyta pamięć i się uruchomi z nią. Jak zaświeci się myszka, to znaczy, że tak. Guzik widzicie, bo jest za moją ręką, zaświeciła się. Ale monitor widzicie, to zaraz będziemy mogli, proszę bardzo, zweryfikować. E, muszę to zrobić szybko, bo jestem na tym chłodzeniu moim takim, wiecie jakim. Mm, więc zróbmy to szybko. E, Z, Aorus Z sześćset dziewięćdziesiąt Master. Mm, najnowszy BIOS F siedem C. Zupgrade'ujmy go. No dobra, wrócimy, jak się to zrobi. BIOS zaktualizowany, płyta się przebudowuje, już dwa razy się przebudowała. Zobaczymy, czy wstanie. Może też być tak, że nie uruchomi się po prostu z tym BIOSem, z tymi pamięciami. Wszystko jest możliwe. W tych płytach Z sześćset dziewięćdziesiąt naprawdę mnie już nic nie zdziwi. E, <laughs> wszystko dzięki BIOSom, niestety. Mm. O, znowu się wyłączyła. To, co u Arka się działo, to się dzieje u mnie, tylko u Arka z większą częstotliwością się to działo, u mnie jeszcze z mniejszą. Mm, ale jak się uruchomi, ja zostawię te kości pamięci założone w bankach, żeby ich nie ruszać. Taki protip, jak Wam się płyta nie chce uruchomić, moi drodzy, w, s-, wszystko wskazuje na to, że nie rozpoznaje poprawnie ramu. I to nieważne, czy z X M P, czy bez X M P. Po prostu jak się Wam płyta nie chce uruchomić, wyrzuca tutaj na debug L E D-ach komunikat problem z pamięcią, albo przeskakuje między mm, procesorem, uruchomiła się, między procesorem a pamięciami. Włączmy X M P i zobaczmy, czy sześć tysięcy tutaj są sześć tysięcy megaherców, bardzo fajne pamięci. To spróbujcie, moi drodzy, zamienić kości miejscami pamięci RAM. Jak macie pierwszą i drugą, to je po prostu zamieńcie albo odpalcie, spróbujcie odpalić na jednej. To często pomaga. Często jest tak, że w kompletach pamięci, co akurat przy G-Skillu na przykład i Corsairzu nie powinno być miejsca, ale czasem ma. Jedna z kości jest słabsza. Jedna z kości ma na przykład skopany wpis informacyjny o swoich parametrach, przez co płyta się nie może uruchomić. Czasem zmiana ich miejscami pomaga, bo płyta najpierw sprawdza po kolei kości banki pamięci, nie sprawdza ich wszystkich naraz, tylko po kolei sprawdza swoje banki w kolejności. I jak wykryje tą, jest pierwsza ta założona, ta słabsza kość pamięci, w cudzysłowie słabsza, to może się nie uruchomić. Jak zamienimy to i będzie założona druga, z teoretycznie dobrze dokonanym tam wpisem do, do pamięci o swoich ustawieniach, settingsach, albo z, lepsza pod względem, wyłączmy to, uruchomiło się na X M P, bo procesor już jest gorący. Albo no, lepsza fizycznie kość, bo czasami jest tak, że z różnych partii idą te kości pamięci, które są lutowane powierzchniowo na nie i czasami z tym jest problem. No, to jest faktycznie wtedy jest rozwiązanie na to i w wielu przypadkach to pomaga i płyta się wtedy uruchomi, tak? Z jedną kością, czy też zamienionymi kościami pamięci. To jest, to jest dobry protip i to bardzo często pomaga, więc może Wam też pomoże. I to jest niezależnie przy której platformie, od D D R dwa włącznie, to bardzo często pomagało w uruchomieniu płyty głównej, która z jakichś powodów nie chce widzieć, nie chce rozpoznać, nie chce współpracować z bankami pamięci. Nagadałem się trochę, zamotałem trochę, ale mam nadzieję, że, że wiecie, o co mi chodziło. Nie działa z pamięciami, wyjmijcie jedną albo zamieńcie je miejscami i jest duża szansa, że to pomoże. O tak w skrócie. Widzicie, ja tak powinienem w skrócie mówić do Was chyba. Będzie, te, te filmy, moje filmy będą krótsze wtedy, bo ja się rozgaduję, rozgaduję i nic później z tego pewnie nie wiecie. Haha. Dobra, jaki z tego morał? Pijmy soki owocowe. A tak naprawdę nie ma z tego morału, bo jak widać te ręce leczą. Dobra, a mówiąc poważnie, e, <laughs> mówiąc poważnie, nie ma na to reguły. Przy nowych platformach Z sześćset dziewięćdziesiąt nie ma reguły, czy to wstanie, czy to nie wstanie, czy to będzie działało z pamięciami D D R pięć, czy to będzie działało tym bardziej z pamięciami D D R cztery, jak jest płyta do nich przygotowana, przystosowana. Dopóki to się jeszcze nie ustabilizuje na rynku, dopóki jeszcze te producenci nie wrzucą tych nowych BIOSów z poprawkami do poprawek, do poprawek, kompatybilności z pamięciami i tak dalej, i tak dalej, ten cały bałagan z tymi płytami będzie cały czas e, niestety z nami. E, co nie jest fajne, ale to tak niestety jest w przypadku nowych platform bardzo często, że choroba wieku dziecięcego, wszyscy mówią, no niby fajnie, ale to nie powinno mieć miejsca tak naprawdę. Ten sprzęt przeznaczony do sprzedaży już od początku, już od pierwszej wersji powinien być przetestowany, sprawdzony na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent ewentualności i producenci nie powinni wydawać wersji alfa yy, i żeby te użytkownicy je testowali. To zaczyna przypominać sytuację z grami, że gra wychodzi niedopracowana, z milionem bugów, z milionem problemów, dopiero użytkownicy zgłaszają to i producenci gier systematycznie to poprawiają. To samo niestety od jakiegoś czasu widać w sprzęcie komputerowym, szczególnie przy nowych platformach, nowych procesorach, nowych pamięciach. No niestety, taką mamy szarą rzeczywistość.
w sprzęcie komputerowym. Ode mnie to tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że chociaż nie pokazałem Wam wiele z naprawy płyty głównej, bo się uruchomiła, jak już Wam powiedziałem, te ręce leczą, ale jakbyście chcieli, na przykład, żebym ja Wam naprawił, wyprostował piny w sokecie, sprawdził Was sprzęt, to pamiętajcie, że ja też mam serwis komputerowy, prowadzę i prowadzę go głównie dla Was. Możecie sobie wejść na moją stronę v b t p c kropka p l, tam gdzieś powinien być oznaczenie i, i za-, sprawdzić sobie, jaką ofertę tam mam y, dla Was. A jak potrzebujecie jakichś dobrych części komputerowych, to zapraszam do sklepu morele kropka net. Pod filmem w opisie link do Moreli, do aktualnych promocji też sobie możecie zerknąć, bo warto. E, Ode mnie to tyle, moi drodzy. Dzięki serdeczne za mm, oglądanie. Dajcie mi znać w komentarzach, czy nawet takie filmy serwisowe chcecie widzieć, bo jestem zainteresowany, bo tak jak Wam powiedziałem na początku, ja włączam tą kamerę, ale nie wiem, co będzie się działo ze sprzętem i dużo takich filmów jak dzisiejszy po prostu jest niepublikowanych. Tutaj akurat stwierdziłem, że to publikuję, bo powiedziałem Wam, co się dzieje z socketami na tysiąc siedemset zapinkach, na socketach tysiąc siedemset, jakie są z nimi problemy, że procesor nawet potrafi zmiażdżyć piny, tak mocno są niektóre zapinane. To też od sztuki zależy płyty, już nie od całej serii płyt głównych, tylko od sztuki konkretnej płyty głównej. E, przykład, dwa Apexy, jeden Apex zniszczył piny, drugi Apex, którego, mm, e, którego miałem, montowałem bez problemu. Mm, e, zapiął się procesor, było słabsze to dopięcie, więc na to też nie ma niestety e, reguły, musicie uważać, co tam kupujecie. Znaczy ciężko to zamawiać, nie wiecie, co Wam przyjdzie, nie? Ale zwracacie na to uwagę, zapinając procesor, żeby, żeby to nie było zbyt mocne zapięcie. Jest na to patent, jak chcecie, to ja Wam pokażę, jak zrobić, jak uratować taki ciężko zapinający się soket, jak uratować sam soket i procesor przed wygięciem, bo te nowe Intele w tak ciężko zapinających się soketach niestety się wyginają, przez co chłodzenie po jakimś czasie nie dociska do I H S-u i przez to procesory zaczynają trotlować. To już też jest coraz częstsze i może nagram o tym film, bo mam taką jedną sztukę właśnie. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, Video Blog Tech. Cześć!